Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry.
No co się tak cieszy?
No co się tak świeże? Słuchajcie, Ewa cały czas się mnie czepia po prostu. Ledwo co wyszła, tam przeszła z innego pokoju i pierwsze co na mnie patrzy i mówi: co się tak cieszysz? Kapustę jadłeś? Czuję kapustę.
<laughs> Pewnie wyżerasz ze słoja.
Nie wyżerałem żadnej kapusty ze słoja po prostu. No. E, tak, e, dzień dobry już mówiliśmy. E, słuchajcie, dzisiaj, przepraszam za spóźnienie, dzisiaj na pewno będziemy robić podsumowanie dnia, prawda?
Tak.
Znaczy podsumowanie grudnia, miesiąca, nie dnia, <laughs> miesiąca.
Miesiąca.
E, I teraz tak, plany na dzisiaj to są mianowicie takie. Na pewno będziemy piec, znaczy Ewa będzie piec ciasto.
<laughs> A ty będziesz patrzył, tak?
I jadł jeszcze będę. Na pewno będziemy piec ciasto, bo już mówię, Adam dzwoni do nas któryś raz, kiedy, pie- <laughs> kiedy pieczemy to ciasto.
Kiedy ciasto, kiedy ciasto. Kiedy...
Kiedy ciasto, kiedy ciasto, a jako że on jutro wylatuje za granicę, no to no to dobra, no to upieczemy to ciasto.
Tak. Tak.
Znaczy Ewa upiecze, ja będę się przyglądał. E, co jeszcze?
Yy, mamy jechać.
Aha, mamy je, znaczy no nie.
Tak, no nie wiem, czy pojedziemy, ale pewnie pojedziemy.
No, pewnie pojedziemy do schroniska, bo też Adam wczoraj coś nas mówi, słuchajcie, pojedźcie ze mną do schroniska, bo będę tam jechał tym psom zawieźć, zawieźć jakieś jedzenie, czy coś tam, jakiś donata dostał, czy, czy coś tam.
Yy... Tak, chyba tak. Ale miał dzwonić do nas już koło dziesiątej i właściwie jeszcze nie dzwonił, więc może za chwilę będzie.
Dobra, streszczaj się, bo mnie ręka już boli.
No to dobrze, streszczamy się.
Szybciej mów.
To do zobaczenia za chwilę.
Do zobaczenia.
Jedzie Alan, jedziemy teraz.
Jakie wilczysko tu stoi.
Jedziemy teraz właśnie do schroniska dla psów.
A wszystko to, bo ciebie kocham. I nie wiem, jak bez ciebie miałbym żyć.
Wesołko.
Nawet jak na mnie krzyczysz, bez powodu.
Wesołkowaty ten chłop dzisiaj tak.
Chodź. A wszystko...
Jesteśmy w miejscu spotkań. Idziemy teraz do sklepu zakupić szybko cukier. I zaraz powinniśmy się spotkać z Adamem. Z tego co wiem, powinni już tutaj być, robić zakupy. I stąd jedziemy prosto do schroniska dla zwierząt. Jedziemy. Jedziemy zobaczyć, co na górze słychać. I mieć podgląd.
O, patrz, patrz, patrz.
Cicho. Nie wolno tak. Ty, patrz. No rzeczywiście. <laughs> Co? Co tam macie? <laughs> Co? Patrz, uciekają.
Patrz, uciekają nam.
<laughs> Uciekają.
Dobra, my jedziemy schodami.
Dobra. Uciekamy.
No to jedźcie, my jedziemy schodami.
No, chodź.
Ale wyglądał trochę jak ten?
Jak to?
Rambo albo...
Nie wiem, czy...
Albo czekaj, kto to szedł z taką... Kto to szedł z taką na...
Ale wiem, że chodzi z takimi bombastikami, nie? To nie to?
Nie jest ja ten, był ten, no. Arnold Schwarzenegger, nie, nie pamiętam w jakim filmie, w Kobrze?
No na pewno ktoś ci podpowie.
Kto, no nie pamiętam w czym to było. Szedł z takim pie, pniem wielkim, pach, pach, pach.
<laughs> No to chodź.
Ale nie wiem, kto to był i nie wiem gdzie...
Co ty tak się kręcisz, jakbyś miał normalnie owsika?
No bo szukam, gdzie Marcin, gdzie Adam?
Nie wiem. Znikł. Adama nie ma, ale tam do ciebie pan kiwa. Macha do ciebie.
Jak piją browary.
Nie piją, to są dobrzy, dobrzy chłopcy. Patrz, jak sobie siedzą ramię w ramię, co? Dojechaliśmy do schroniska. Psy szczekają. Psy szczekają. Dzieje się.
Co tu się dzieje?
Bierzemy.
Dajcie jeszcze drugą rękę, mam wolną.
Nie, dobra, poczekaj, ja wezmę puszkę sobie jedną.
Je!
Idą chłopaki z darami.
Dobra, dojechali. Dobra, słuchajcie, mamy, mamy, co mamy, no.
Psy szczekają, ujadają.
Co dowieźli, to przywieźli. No. Cześć, psiury.
Tam chodzić nie będziemy, bo
Nie, nie będziemy, nie będziemy, tylko sobie popatrzę. Co psiaki? Hał, hał, ładny jesteś, ładny.
Ej.
No naprawdę ładny jesteś, chory trochę, co?
Lakuta tylko na takich krótkich łapkach.
Jej.
I chyba...
Cześć na kutra.
Cześć.
Tam taki jakiś bardziej e, bojowy.
No.
Touch anyone, we just have to spray your hands first.
Okej, okej, okej.
That's okay.
That's all right. Very nice.
How many dogs do you have here?
seventy.
seventy?
seventy.
Okay.
Yeah, they're all kind of a different.
Actually,
You want to pet him? He will like a pet.
cześć, cześć, cześć.
<laughs> There's Bruno.
Ojej, ojej. But doesn't he have like the two short legs a little bit? The Labrador?
He's a golden retriever.
Golden Retriever, yeah.
Yeah, so.
Ale mówię, że to
Yeah.
No, yeah, but already
szczeniak, ale to nie jest szczeniak, to jest stary pies.
To nie jest szczeniak, tak. To jest stary pies, tak.
Nie, stary pies, no.
to go because the snake bite.
Oh, that's awful.
A po czym poznajemy, że to jest stary pies? Bo wygląda jak szczeniak trochę.
Yeah. Not
Ona powiedziała, że to jest...
Yeah?
sure. I don't think so.
Ale ma strasznie niskie łapy.
Yeah, they, they maybe have, but not
Ma.
Tak.
Cambodia.
Jakiś taki obcięty krótko.
Yeah, not sure. I'd have to ask Georgia about that, really.
W ogóle jakoś dziwnie chodzi, co?
I know she's definitely like gone into enclosures in the morning and there's been like a dead cat or something,
No to z kija dostał dwa razy to.
Hmm.
so maybe snake cat.
No tak.
Yeah, that's what I was thinking. Mm-hmm. <laughs> This oh, it's a video.
Yeah.
It's a video, yes.
It's video. Thank you so much for your lovely donations.
What do you say? Thank you so much.
Okej.
<laughs> I'm not good on camera, honestly.
No, nie, be, nie będziemy ich tutaj zawstydzać, e, dziewczyn, także tutaj, tutaj są wszelkie informacje.
<laughs>
O.
I freeze when a camera's on me. I
But you do have a very nice place here.
Oh, yeah, I mean, yeah, you should come on the full tour because it's even nicer.
I really like it. Even nicer.
Yeah, yeah, this is our laundry area. There's an old car that we don't use.
Wiesz, oni, muszą, oni potrzebują, wiesz, środki chemiczne do odkażania, środki czystości, te kołdry, to wszystko trzeba prać, bo pchły, bo to, bo tamto,
Yeah.
No tak, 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 tak.
wiesz. Wchodzisz z sekcji na sekcję i masz te do odkażania, butów, wszystko, nie?
Yeah, we have many enclosures, different enclosures.
You said old cat.
It was like twenty dollars.
Oh, really?
Yeah.
Oh, wow, wow. Alright, alright,
And it would just go.
Byliśmy w schronisku, jedzenie
alright, alright.
<laughs> You're not interested.
zostawione.
<laughs>
Także...
Pieski mają co jeść, a my lecimy dalej.
Right, could we take a picture with you with the lovely donation?
Nie, sure, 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 sure.
Alan, idź, podepnij się.
Podepnę się, ale czekaj, kupowałem, kupowałem, to też mogę
Da, dałeś.
Dobra, siadaj,
się... Po...
Dobra, siadaj tam do zdjęcia.
siadaj, siadaj.
Tam, bo to na potrzeby tutaj schroniska.
I don't know if these good. I'm just taking them.
<laughs> I'm sure they are.
Okay.
Okay.
Yay.
Sesja zdjęciowa zrobiona.
Fabulous. Thank
Thank you so
Oh,
you so
much.
see you.
much.
Lecimy dalej.
Alright. Psy obdarowane. Wrócili po drodze, robiliśmy... A, psy obdarowane ja muszę jeszcze dodać. Nie z donate'ów, za własne, za własne żeśmy obdarowywali. E, słuchajcie, po drodze wzięliśmy, Ewa tam cukier jest pewnie, coś tam sobie wylicza, co jej do tego drożdżowego ciasta potrzeba. E, słuchajcie, no byliśmy w tym schronisku. Psy dostały jedzonko lub też jedzenie. E, co dalej? E, byliśmy, już nie filmowaliśmy tego, ale byliśmy na markecie po owoce, bo teraz lecimy, lecimy upiec to ciasto, o którym już mówimy któryś dzień chyba. E, więc tak, do ciasta kupiliśmy, to później pokażę, bo już teraz część rzeczy została e, gdzieś tam w bagażniku, w skuterze.
Ananasy. Jakieś coś, co jest takie małe śliwki. Co jeszcze? Aha, no i mango. I z tym będzie, z tym będzie ciasto drożdżowe.
Ananas.
I ananas, tak. E, słuchajcie, nie wiemy jak to wyjdzie, bo nie czarujmy się, nie piekliśmy nigdy ciasta z ananasem na przykład drożdżowego, czy, czy z mango. No, no takie są fakty, nie robiliśmy tego. E, tutaj co, Ewa, bierzesz? Co, co jeszcze zabierasz? Bo wiem, że Adam, Adam już mówił, że tam się nie przelewa, więc...
Zabieram białe mleko, mleko, mąka, tak, mleko, mąka, masło, jajka, cukier, e, owoce. Mm. Właściwie chyba tyle, no resztę to biorę jeszcze normalny cukier, w razie gdyby trzeba było dodać normalnego, bo nie wiem jak ten palmowy będzie, czy będzie słodki.
Dobra. No, myszko, no palmowy to jest normalny cukier, myszko.
Chyba wystarczy. No ja wiem, ale nie wiem, czy, czy będzie wystarczająco słodki, czy możemy włożyć, tak.
E, będziemy brali te rurki, żeby spróbować, czy się bitą śmietaną na, nabić?
Możemy wziąć.
Nasze rurki, tak?
Dobra, to lecimy, nie? Bo, bo się spieszymy.
Lecimy, lecimy, bo się śpieszymy, tak.
Tak.
Ty, a teraz proszę bardzo, ty taka cwaniarka, cwaniara jesteś w domu. Przyjeżdżamy do Adama i masz Adama opierdzielać za to, że się spóźnia, a nie mnie.
To opierdzielaj, to że się spóźnia. Ja, ja mówiłam, ja nie będę późno siedzieć i robić tych, bo to...
A nie mnie po prostu. Łysego opierdzielaj, a za co ja dostałem?
Tak, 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 dostanie opierdziel.
No. Tą kuchnię to już znacie. Przywieźliśmy, co mieliśmy przywieźć. No i trzeba... Co trzeba? Posprzątać trzeba, tak?
Ogarnąć to, żeby mieć miejsce.
Ogarnąć, żeby mieć miejsce. Blaty pomyć. I zabieramy się za robotę.
Odbywać polowanie na owoc chlebowca. Chlebowiec jest tam wysoko. Wielgaśny. Nie wiem, czy nam się uda. Mhm, drabina już jest. <laughs> Ja so clever. <laughs> Taki konstrukt mamy. <laughs> Nie wiem, czy to szczotka, <laughs> czy to jest bardziej kawałek sierpa, którym trzeba będzie ściąć tego. Okay, who will catch it? I think one is closer. I podchód z drugiej, z drugiej strony. Jest, <laughs> o, kość. I spadło na ziemię. Ale jakie soczyste. Aż mleczko wycieka z niego.
Wycinanie ananasa będzie owoc do ciasta drożdżowego. Nietypowo.
No bardzo nietypowo. Jedno co wam powiem, to się okazuje, że chyba nie jedliśmy dobrych ananasów. Bo te są dużo, dużo lepsze niż każde, które jadłem w Europie.
I takie wycinanki kaszubskie mamy teraz, tak?
Nie wiem, czy kaszubskie, kambodżańskie, ale nowe. No to Ewa zabrała się za robotę. Ciasto już poszło do tych, zaraz się pewnie rozprowadzi, to uro-, urośnie, na to, na to przyjdzie co, kruszonka i, i owoce, tak?
Tak.
Oho, to wystarczy tyle ciasta, Ewuś?
Są dwie porcje, ale zobaczymy. Najwyżej będzie mniejsze.
Najwyżej będzie mniejsze, no, mówi się.
Nie, to rozrośnie się.
Też mi się.
Tutaj są dwie, dwie porcje na jedną blachę normalnie dawałam, wiesz, a
No trochę mało, ale może się rozrośnie. Nie no, mało.
na jedną dajemy wtedy.
Nie, to zostaw na dwóch, będzie, będzie, będzie niższe.
Będzie niższe najwyżej.
To się nie, to wtedy lepiej wyrośnie może, nie?
Chcesz temu jeszcze podrosnąć, Ewa?
No i więcej owoców chyba, nie?
Ta, ładuj, ładuj.
Gdzie masz tam te te?
Pewnie, bo ono to...
No są w lodówce w szklance, kochanie.
Te?
Nasze ciasto, proszę bardzo, wygląda na razie tak. Jeszcze czerwone dojdzie, jeszcze czerwone. Mamy takie śliweczki, które wielkości tak naprawdę dużych, dużych czereśni, ale, ale smakują jak śliwki. Ja po prostu uważam, że czerwone są,
Przepraszam bardzo, ten ślicznie by wyglądał, ale...
czerwone są fajne po prostu, wiesz, dodają uroku ciastu.
Śliweczki. W Ankorze kupowaliście?
Nie, na markecie.
Tak?
Mhm.
Tak.
Normalnie już są dostępne?
Mhm.
Super.
Coś takiego jeszcze?
Pyszne są. Bo mi jak śliwki smakują, no. No ja lubię śliwki.
No tak miało być.
Czyli ciasto drożdżowe ze śliwkami.
Ze śliwkami oczywiście, to jest...
Wspaniale.
Ładuj więcej tych owoców.
Ładuj, kobito, ładuj! Srejli, what do you think about it?
I don't know.
You don't know?
Yeah.
You never seen anything like that?
Never. Taiwan? I buy outside.
Kruszonką już posypane. Myślę, że to już... Myślę, że już niedługo będzie. No, widzę, że owoce zostały, więc z chęcią je zaraz spałaszuję.
Ewa już, już się zabiera za wstawianie ciasta. Dobra, idę za tobą, idę, idę.
Blaszka jest taka bujana.
Bujana basz, blaszka. O, uważaj na psy, na węże, na inne rzeczy. Ja ci otworzę, proszę bardzo. Pyk.
I co? I to mam tak na to kłaść normalnie? Chyba tak, nie?
No chyba tak, no to nie, nie, nie wiem, ja się nie znam na tym.
Dobra, jeszcze jedno ciasto przyjdzie.
Dobra. Where's the light? No. I did something.
等一下。哦。
Oh.
Mhm.
Dobra, wjeżdża, wjeżdża drugie ciasto. Co on tam robi? Wodę. Wodę leje, jak zwykle. Jak to Adam, jedyne jego zajęcie. Lanie wody. Ewa chce pokazać Adamowi, ale nam, nam nie chce.
Elegancko.
Co tam się dzieje?
A chciałam właśnie, tak myślałam, żeby wsadzić obydwie porcje razem, mówię, coś mi tam nie da.
No dobrze, że dwie razem.
No.
Oho.
Rośnie.
Rośnie.
Jak na drożdże. Tu mamy światło w środku, nie?
Tak? No patrz.
Słuchajcie, jest akcja, jest akcja. Ho, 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 ho. Proszę państwa. Bez oszukaństwa ciasto wyrosło. Dobra, już, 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 już pomagam. Już pomagam, muszę się wyłączyć. Do widzenia, patrzcie, to jest ciasto, zaraz je będziemy kroić.
Me in the
No.
Muszę to uchwycić z drugiej strony, bo tam światło jest tu lepsze, wiesz?
It just was an accident.
Adam przyświecał, to ja nakręciłem. Ciasto weszło, urosło, proszę bardzo, blaszka nie jest niska. I zaraz je będziemy działkować. Ewa kroi ciasto.
Hmm.
Zaraz się przysiadamy do niego, nie ma miękkiej gry.
Hmm. One, two, three plate.
Mm, pana wcina.
So good. Very good.
Marcin niestety
Ja spróbowałem. Bardzo dobre.
Yeah.
Kto przyjechał?
Drożdżowe.
Dzień dobry, weź wpuśćcie.
Bardzo.
Tylko żeby psy nie wyszły.
No to ja nie umiem tak zrobić.
Teraz zrobić to, bo on nie umie tak zrobić.
Ja nie umiem. No pies chce wyjść i otwórz bramę, żeby pies nie wyszedł.
nieumiejętny jest.
Nagrywaj.
Nagrywam.
Tak, ja biorę. Zabieramy kocioł.
Kocioł wyci... Póki nie widzi, bierz.
Tak, tak.
Wynieś tam, wy, wynieś za ten, wynieś za ten, a później zapakujemy na motor, jak już wiesz, jak już wyjedziemy, tak?
Dobra.
Garnek.
Cicho, Ewa, cicho, szybko zabieraj. Póki nie widzi.
Widzę, widzę. No dobra, brama otwarta to...
Dobra, nie przedłużam. Szerokiej drogi. Spadamy. Nara.
Nadeszła wiekopomna chwila.
Żeby podsumować cały miesiąc, więc podsumowaliśmy.
Podsumowaliśmy grudzień, tak?
Tak.
Są to takie wyliczenia ogólne trochę, tak mi się wydaje. Damy wam szczegóły takie, jakie możemy. Teoretycznie wydawało nam się, że wydamy mniej w grudniu,
Ale jest trochę więcej. Ja miałam...
ale jest trochę więcej, ale słuchajcie, no tak, no nie kupowaliśmy rzeczy typu talerze i inne rzeczy takie, które są potrzebne na, na co dzień do domu, których nie mieliśmy, bo już je mamy po prostu. Ale pomimo, że w pierwszej chwili nas zaskoczyło to, że wydaliśmy więcej, to z drugiej strony jest to zrozumiałe. Przecież święta były i Sylwester, tak?
Więc to był jakiś tam dodatkowy też akcent.
Tak, a tu jeszcze, słuchaj, tu od tych sum, co, co masz ten, no przecież sukienki, koszule, coś tam ja kupowałem, to też było w grudniu, prawda?
Tak, to też było w grudniu.
Czyli tak naprawdę to też trzeba by było jako, wiesz, przyjemności dodać, a właściwie ciuchowe przyjemności, a nie, a nie jako jedzenie to wliczać, no ale, no ale jest jak jest, jest jak jest, tak wam powiem.
Mhm, tak. No.
Także Ewa przedstawia grudzień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, rozliczenie życia naszego w Kambodży w Siem Reap.
Tak, do, do rzeczy. <laughs> Więc podsumowanie jest takie, że wydaliśmy w grudniu wydaliśmy łącznie tysiąc trzysta trzydzieści dwa dolary. Jak to? Ale w tym jest zawarte trzysta pięćdziesiąt dolarów mieszkanie, pięćdziesiąt dolarów to są koszty woda i prąd, dziesięć dolarów zapłaciliśmy za butlę gazową.
Butlę gazową, taką dużą butlę gazową, bo słuchajcie, gaz nie jest podłączony do mieszkania, mamy pod kuchenką mamy po prostu butlę, no tak, tak tutaj jest, tak?
Tak. Tutaj należy dodać, że ym, są koszta związane z wizą i z insuransem, czyli jakieś około sześćdziesiąt dolarów za jedno i za drugie.
Nie, no Ewa, no mów dokładnie, sześćdziesiąt trzy dolary wiza, to jest nasz ubezpieczenie, kochanie, mamy piękne słowo, polskie ubezpieczenie, tak?
sześćdziesiąt trzy wiza i sześćdziesiąt siedem dolarów insurance miesięczny. Tak, ubezpieczenie. I zapłaciliśmy za skuter sto dolarów za miesiąc.
sto dolarów. Oprócz tego jeszcze nasze wizyty u pani chińskiej medyczki. Pani chińska medyczka, ona nie kasuje generalnie za, za wizytę, bo ja to tak zrozumiałem, tak?
Tak.
Ona kasuje za leki, które, które się dostaje. No mnie te leki pomogły, Ewie chyba tak średnio, tak?
Lepiej mi się oddychało trochę, ale dalej miałam jakieś tam objawy gardłowe, więc dalej gdzieś tam nie ten.
Ale mówię, no to, co, to, co mnie zaliczyła, znaczy to, co mi zaleciła, to wam powiem, że pff, zadziałało. No dla mnie, dla mnie zadziałało. Ja uważam, że zadziałało po prostu. To poczułem się lepiej. No, to wszystko, wszystko, pomimo że ja jestem taki bardzo sceptyczny do tych yy, różnych medycyn naturalnych, jakoś tak nie wiem, ja sceptyczny raczej jestem. Nie wiem, może pewnie dużo ludzi tego nie będzie lubić, ale ja mam do tego takie podejście. Hmm.
Może i nie zaszkodzi, ale i nie pomoże, tak?
Mm.
Ale tu się okazuje, że jednak pomogło. Pomogło i to ta, ta pani zdecydowanie mnie, mnie zdziwiła. No bo, no bo mówię, powiedziała mi o chorobach takich, które na pewno nie powinna wiedzieć, a wiedziała.
Mhm.
A no tak, a po zbadaniu pulsu tylko, także mówię, to jest, to jest dla mnie dosyć, dosyć dziwne.
Magia.
Nie wiem, no zna się babka, no. I, I mówię, i dała mi tam jakieś proszki, które miałem pić, rozpuszczać w wodzie i te proszki, te proszki zadziałały. Rzeczywiście poczułem się lepiej po tym. No i tak, ta pani, no dobra, bo się rozwodzę po prostu, gadam bzdury. Generalnie ona nie kasuje za wizytę, ale kasuje za leki, które się od niej dostaje. Byliśmy na dwóch takich wizytach i wszystkie leki razem do kupy nas kosztowały siedemdziesiąt pięć dolarów, bo jednego razu dostaliśmy Ewa jeden lek, ja jeden lek, a później dostaliśmy trzy leki, Ewa dwa, a ja jeden.
Tak.
Powtórzyłem, także, także mówię, i plus skuter, tak? siedem, plus skuter to jest sto,
Tak, i to jest koszt, takie koszta stałe właściwie, można powiedzieć, siedemset piętnaście dolarów, tak.
to jest siedemset piętnaście dolarów, to były takie koszta, koszta stałe.
A reszta to...
Znaczy nie, no, ten lekarka chińska nie możesz tego traktować jako kosztu stałego, myszko, no. To był koszt ekstra, tak bym powiedział.
Mm, tak.
No i pozostałe, pozostałe nasze życie kosztowało nas sześćset osiemdziesiąt dwa dolary.
Mhm.
W tym, no mówię, no to było trochę więcej niż, niż w poprzednim miesiącu, ale mówię, tu musimy oczywiście, bo mówię, w pierwszej chwili się bardzo zdziwiłem, że mówię, o Jezu, jak, jak, no, na co żeśmy wydali? Ale w tych sześciuset osiemdziesięciu dwóch dolarach to na przykład są takie jak koszty Sylwestra, koszty alkoholu, no wiadomo, święta były, także też żeśmy się spotykali z ludźmi, też się pojawiał jakiś alkohol, bo czasami go pijemy, tak? Ale w tych kosztach na przykład niespodziewanie wynikły nam brwi Ewy. Ja też nie wiem, czy ciężko, no brwi przecież nie, nie robisz co miesiąc, no to, to nie jest stały koszt.
No, <laughs> to nie jest stały.
I tutaj mamy brwi na przykład, nie wiem, to już jeżeli nie pamiętacie, to kosztowały sześćdziesiąt pięć dolarów.
Mhm.
Co jeszcze? No mamy jakieś tam koszty, tu w tych kosztach są także koszty takie stałe dla nas, niekoniecznie dla was, bo ja podoliczałem rzeczy typu na przykład licencje, które kupujemy, żeby używać je w filmach, jakieś muzyczki, jakieś obrazki, jakieś coś tam. No, czy tam na przykład o, nie, tu całego oprogramowania nie mam, które jest licencjonowane i płacę miesięczną subskrypcję za to, bo tu by trzeba było jeszcze dodać ze sto dolarów powiedzmy do, do tej sumy.
Mhm.
No ale to, to palcie licho, bo to mówię, to, to dotyczy mnie bardziej zawodowo niż, niż państwa będzie to dotyczyło, więc to jest zupełnie, zupełnie inna bajka. Chociaż są tutaj jakieś takie, takie typowo koszty związane z prowadzeniem kanału dodane około sześćdziesięciu, sześćdziesięciu dolarów miesięcznie, bo mówię o, o tych licencjach i subskrypcjach, które, które tam płacimy. Co jeszcze? No jest tu Sylwester, brwi już wspominałem. No i co? I to wszystko. Podliczałaś coś jeszcze?
Tak, wyszło nam, że wydaliśmy na jedzenie jakieś szesnaście dolarów na dwie osoby dziennie.
Aha, no tak. No, no wydaliśmy jakieś szesnaście dolarów dziennie na dwie osoby, tylko przy czym pamiętajcie, że my tak naprawdę bardzo dużo jemy w restauracjach, tak uważam.
No. No tak, ale tam kupić jakieś mięso, czy w makro jesteśmy i tak dalej, czy raz zrobimy jakieś tam większe zakupy i no gdzieś tam się jakoś tak.
Ale mówię, cie... No tak, ale dla mnie, ja, ja ci powiem, Ewa, tak z moich obserwacji, ja nie wiem, ja się strasznie zawsze dziwiłem, bo na przykład Marcin mówił, że a, bo tam na mieście się je, bo to właściwie taniej jest niż w domu.
Mm.
Ja nie wiem, czy to jest taniej niż w domu, nie wiem. Ale słuchajcie, jak się zacznie porównywać te koszty zakupów, które macie dokonać, nieważne, czy to w makro, czy na tym, no bo mówię, ostatnio zaczęliśmy kupować w makro, bo jednak na tych marketach tutaj, no, no higiena jest taka, jaka jest.
Mm.
Sami widzieliście pewnie nieraz. I stwierdziliśmy, że lepiej pojechać, nie wiem, no ja się bezpieczniej czuję, jak pojadę do makro, muchy nie latają na tym. Mamy co? Mamy wszystko w lodówkach, w lodzie jest,
No tak.
jest ciut drożej, bo jest,
Ale bezpiecznie.
ale bezpiecznie. No nie wiem, takie, takie jest moje odczucie, no.
Dokładnie.
Coś jeszcze chcemy dodać do tego podsumowania?
To nie, nic nie chcemy dodawać. <laughs>
Nie chcemy? A o robakach mówimy?
No to mówiłeś wcześniej, że nie, nie mam tych robaków. O czym chcesz mówić, jak nie ma tych robaków?
Aha, no, no dobra, no, no, no dobra, to, to jak nie mówimy, to... A, bo wczoraj jeszcze braliśmy jedną dawkę, ale to...
No.
Dobra, później powiemy, później powiemy, kiedy indziej. E, także, także tak wygląda nasze podsumowanie grudnia. Dziękujemy za wysłuchanie tego programu.
Dziękujemy.
Słuchajcie, widać tego nie będzie, ale chyba usłyszycie. Jakieś weselisko jest tu za domem. Noc może być ciężka. Światła błyskają, no i muzyka, słuchajcie, no ja jestem na balkonie. Dają, dają, dają. A my, a my co? A my jesteśmy w domu i mówimy dobranoc. Ewuniu, powiedz dobranoc.
Dobranoc. Dobranoc. Muzykę masz.
I ja też wam powiem dobranoc. Do jutra.